Odkryj swoje osobiste kody bogactwa. Czy wiesz, że według numerologii każdy z nas ma unikalne kody finansowe zakodowane w dacie urodzenia, imionach i nazwiskach? Te kody to jak Twoja osobista częstotliwość obfitości. Jeśli chcesz poznać Twoje osobiste kody bogactwa, to chętnie Ci takie kody przedstawię. Co otrzymasz? Dwie wersje Twojego kodu, podstawową i rozszerzoną. Instrukcję użycia. Jak aktywować kody w codziennym życiu. Analizę relacji z nowym rokiem. Jak współgrają Twoje kody z energiami nadchodzącego roku. Dla kogo to jest? Dla osób, które czują, że zasługują na więcej. Dla przedsiębiorców szukających finansowego przełomu. Dla wszystkich, którzy chcą harmonii z przepływem pieniądza. Jak to działa? Analizuję Twoją pełną datę urodzenia, dzień, miesiąc, rok. Wszystkie imiona i nazwiska, w przypadku kobiet, rodowe i męża. Wszystkie Twoje dane są poufne i takie pozostaną. Nikomu nie udostępniam takich danych. Tworzę osobistą mapę energetyczną bogactwa. Chcesz poznać swoje kody? W komentarzu napisz kody bogactwa. Wyślę Ci szczegóły w wiadomości prywatnej. Przykładowe kody. Moje osobiste kody bogactwa to 869 podstawowy z kodów z daty urodzenia, imienia i obecnego nazwiska. 83986 rozszerzony z kodów z daty urodzenia, imion, nazwiska rodowego i obecnego. Warunek przepływu. Energia Twojego osobistego kodu bogactwa będzie przy Tobie stale i będzie Cię wspierała przez cały rok. Mam wielką osobistą prośbę do Ciebie. Zaobserwuj mój kanał, polub ten film i udostępnij na swoim profilu. Udostępniając, niesiesz tę dobrą energię dalej i otwierasz własne kanały bogactwa. Niech każda osoba, która to poda dalej, zazna w nowym roku nieograniczonego dostatku i finansowego spokoju. Niech się to dzieje z pomocą energii światła i wibracji bogactwa. Wysyłam mnóstwo serdeczności dla Ciebie. Dobra dusza Anna. Link do zakupu Twoich kodów znajdziesz też na mojej stronie internetowej. Zapraszam do skorzystania.